Halo, halo, buonasera, dobry wieczór, witajcie na kolejnych Quattro chiacchiere. Um, standardowo tutaj poczekam sobie sekundkę, aż tutaj pierwsze osoby dołączą. O, widzę, że dzisiaj chyba jakoś szybciej Instagram um, i, i Facebook powiadomili o tym, że jest live. Um, dobra, to co? Chyba myślę, że zaraz jeszcze Facebook, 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 ciao, ciao Domi. Fajnie, że jesteś. Dobra, tak, chyba jest ok, nie? Żeby nie było znowu jakichś problemów technicznych. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Dzisiaj mamy bardzo, bardzo ciekawy temat, bardzo fajny według mnie, bo porozmawiamy trochę o pasta, tak? O tym słowie, co to w ogóle jest, czy to tylko makaron, czy jednak nie. Um, I w ogóle i dzisiaj mamy międzynarodowy chyba, tak nie, nie, nie pamiętam dokładnej nazwy, ale chyba to jest Międzynarodowy Dzień Makaronu, więc tak stwierdziłam, że ta pasta tutaj będzie nam pasowała idealnie um, do tego naszego spotkania. Więc przede wszystkim chcę tutaj Was tak jakby uczulić na pewną taką różnicę, jaka jest między słowem pasta a pastę. I jak no, słusznie w sobie jest, że pasta kojarzy nam się z makaronem, nie? Ale raczej nie powiemy, nie wiem, muszę kupić makarony różne na przykład, to nie powiem devo comprare le paste, nie? Bo, bo la pasta, tak ogólnie, to jest, makaron tak naprawdę przychodzi dopiero później. Najprościej jest powiedzieć, że pasta to w zasadzie jest takie ciasto składające się z mąki, wody i e, soli. I to jest też definicja, którą znajdziecie w słownikach internetowych, czy nawet takich no, zwykłych, takich włoskich na przykład, nie? Więc moglibyśmy powiedzieć, że pasta to w zasadzie ciasto. E, dlatego też pasta fatta in casa na przykład to jest domowej roboty ciasto, tak, tak jakby no ciasto na makaron tak naprawdę, nie? I, I tak jak mówię, to jest tak jakby skrót myślowy i dzisiaj bardziej już się przyjęło, że pasta to faktycznie jest makaron, um, ale jak najbardziej można się czasem spotkać też z tym słówkiem zamiast impasto. Mamy też po włosku impasto, piszemy przez I M P, ok? Impasto. I, I to jest w zasadzie takie ciasto, które przygotowujemy na coś, na przykład na chleb, tak? Czyli jak mamy po prostu wrzucone te składniki, e, robimy taki ulep z tego, nie? No to to jest impasto. Aczkolwiek kiedyś też można by było spotkać się z pasta. Wydaje mi się, że też e, jakby tutaj, nie wiem, popytać gdzieś z góry na dół, jeśli chodzi o Włochy, o regiony, to na pewno znaleźlibyśmy jakieś miejsce, gdzie nadal mówi się pasta właśnie na taki typ ciasta.
No ale zajmujemy się tym, co działa tak jakby wszędzie, tak? Tym, co jest takie bardziej ogólne, ogólnowłoskie nazwijmy to, lub powiązane z takim standardowym włoskim, dlatego pasta, tak? Wróćmy do naszego właśnie makaronu, będzie po prostu makaronem, który może być różny, ok? Tutaj oczywiście nie wchodzę w te szczegóły na razie. Natomiast dlaczego nie powiemy pastę? Jeżeli właśnie nawet mówimy o makaronach w liczbie mnogiej, to nie użyjemy pastę, bo pastę będzie się raczej kojarzyło z ciasteczkami. E, może kojarzycie słówko pasticcino, pasticcini, które w ogóle też to ma to pasta, tak? <laughs> To past w sobie. E, to jest właśnie to. Le pasty to będą, pokażę Wam może z bliska, jak macie kalendarz przyimkowy na ten rok, który był, no to tutaj mamy właśnie takie ciasteczka, tak? To są właśnie pasticcini, ale na takie coś Włosi też mówią pastę. Dlatego nie użyjemy pasty, żeby mówić o makaronie, dobra? Także to jest do zapamiętania. Zamiast tych pasty, pasticcini, można też spotkać się z nazwą mignon, mignon, um, więc też to jest takie dość ciekawe. Zazwyczaj mignon to będą takie malutkie, takie no w sam raz na jeden kęs, natomiast pasty to już będą takie większe. E, nie wiem, jakiś eklerek na przykład, no to to już będzie pasta w tym <laughs> znaczeniu, tak? E, no bo jest po prostu większa, to nie będzie pasticcino, no bo to jest kawał ciasteczka, nie? <laughs> Więc jak widzicie, tutaj znowu wracamy do słowa pasta, tak, które może oczywiście te, też oznaczać to ciasteczko. Musicie po prostu wiedzieć, że mamy takie opcje i do tego się po prostu dopasowywać. Tutaj przy okazji dostałam też ciekawe pytanie, jak powiedzieć, jak po włosku nazywa się pasta do butów, pasta do zębów, pasta jeszcze była na kanapkę. Więc zanim przejdę do takich trzech powiedzeń, które też uważam, że warto znać po włosku, związanych właśnie z pastą, to przejdziemy sobie do tego pytania. I tak, jeśli chodzi o pastę do zębów, to jest il dentifricio. Tutaj w ogóle nie mówi się, nie, nie ma czegoś takiego jak pasta do czegoś, tak? Tak jakby sos do czegoś, nie. Mamy po prostu swoją nazwę, dentifricio, wiąże się to z zębami, więc też można sobie jakoś to skojarzyć i po prostu w tego używamy, nie? Natomiast jeśli chodzi o pastę do butów, to tutaj podobnie. <laughs> Mamy tak jakby oddzielną, oddzielny przedmiot, oddzielną rzecz. Najczęściej ja spotkałam się z lucidante Aczkolwiek wiem, że można też w sklepach, na przykład, nie wiem, już na, na, na produktach znaleźć lucido, czyli tak jakby nabłyszczacz bardziej niż jakaś pasta, nie? Lucidante per le scarpe albo lucido per le scarpe, więc ja przynajmniej z takimi nazwami się spotkałam, jeśli chodzi o, o pastę do butów. Um, nie ma tutaj znowu jakichś takich impasto albo coś takiego, no bo to jest zarezerwowane dla kuchni, powiedzmy. I jeszcze było o pastę na kanapkę i <laughs> muszę przyznać, że to było najbardziej kłopotliwe dla mnie, bo we Włoszech nigdy nie kupowałam żadnej pasty kanapkowej. W ogóle nawet nie wiedziałam, że istnieją takie rzeczy, dopiero w Polsce je w zasadzie poznałam. Ale wydaje mi się, że na coś takiego Włosi powiedzieliby coś w stylu puree albo mus, w zależności od konsystencji, jaka, jaką by miała ta pasta, no bo jeżeli byłaby taka, no tak jak mus właśnie, czyli taka no bardziej taka napompowana, <laughs> nazwijmy to, bardziej taka gładka, to, to wtedy faktycznie byłoby to może mus. Natomiast gdy jest to po prostu, nie wiem, to są zmielone warzywa jakieś tam, nie wiem, na przykład jakie tu mamy pasty, pasta jakaś z, no chociażby warzywna, tak? No to wtedy faktycznie powiedzielibyśmy puree di, nie wiem, fagioli, puree di verdure, puree di coś tam, nie? Więc w takich, no bardziej tutaj chodzi o taką konsystencję, nie? Ale tak jak mówię, tutaj akurat jeśli chodzi o tą pastę kanapkową, to nie jestem pewna, czy to jest najlepsza opcja, <laughs> więc jeżeli ktoś z oglądających spotkał się z pastą kanapkową we Włoszech i wiecie, jak to się tam lepiej może nazywa, to, to też dajcie znać w razie czego, ok? Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania związane właśnie z makaronem, z słowem pasta w ogóle, to też oczywiście piszcie. Tymczasem ja przejdę do tych trzech powiedzeń, które też przygotowałam, które według mnie są bardzo, bardzo ciekawe. Na przykład możemy po włosku powiedzieć essere fatto della stessa pasta, ok? Czyli być zrobiony z tego samego, tutaj już powiemy ciasta, tak? Czyli wracamy do tego pierwotnego znaczenia pasta, tego, o którym mówiłam na początku, że to jest właśnie mieszanka mąki, wody i soli, tak? Czyli mamy po prostu to ciasto w zasadzie. I jeżeli ktoś jest zrobiony z tego samego ciasta, to po polsku jest zrobiony z tej samej gliny. Więc mówimy tutaj o takim podobnym charakterze, o podobnym właśnie, o bardzo podobnym tak charakterze, też temperament myślę tutaj wchodzi trochę w grę, więc po włosku jesteśmy po prostu siamo fatti della stessa pasta.
I powiązane z tym mm, mamy też na przykład takie wyrażenie vedere di che pasta è fatto qualcuno. Czyli um, oczywiście te wyrażenia też znajdziecie potem na, jutro na blogu, e, w notatkach, więc jak coś, to jeżeli czegoś nie dosłyszycie e, lub coś jest niewyraźne, to, to możecie sobie jutro to sprawdzić na spokojnie. Więc vedere di che pasta è fatto qualcuno oznacza właśnie zobaczyć, czyli tak jakby sprawdzić, z jakiego ciasta, z czego ktoś jest zrobiony, tak? Czyli nie wiem, czy jest jakiś taki fajny polski odpowiednik na to, ale tutaj właśnie chodzi o takie sprawdzenie, jakiej, jaki ktoś ma charakter, jak ktoś reaguje na pewne sytuacje, czyli właśnie tak testujemy tą osobę, sprawdzamy ten materiał, z którego jest ten e, ktoś zrobiony, nie? I pomimo tego, że użyłam takiej metafory właśnie zobaczenia, z czego coś ktoś w zasadzie jest zrobiony, to nie użyjemy raczej tego dla przedmiotów, czyli jeżeli ja mam e, jakiś, nie wiem, jakieś ubranie i chciałabym zobaczyć, z czego to jest zrobione, no to nie powiem vedo, voglio vedere di che pasta è fatto, bo to jest zarezerwowane dla osób i jest mocno powiązane właśnie z tym pierwszym powiedzeniem, tak, czyli być zrobionym z tej samej, z tego samego ciasta. Więc mam nadzieję, że to jest jasne, tak jak to powiedziałam tutaj. Natomiast trzecie wyrażenie, tak tutaj <laughs> zerkam w moje notatki, żeby nic nie pomieszać, to jest avere le mani di pasta frolla. Nie wiem, czy wiecie, czym jest pasta frolla. To jest ciasto francuskie po polsku, czyli, przepraszam, tak, pas, nie, pasta frolla. Pasta frolla to jest cia, kruche ciasto. Co ja mówię? Tak, kruche ciasto. Pasta frolla. Zaraz, mi è venuto un dubbio. Muszę sprawdzić, bo coś mi tu właśnie nie gra. Pasta frolla, pasta frolla. Tak, to jest kruche ciasto. Um, no, tak szybko mi się coś pomyliło. Okej. Więc avere le mani di pasta frolla, mieć um, właśnie takie ręce z kruchego ciasta, oznacza um, mieć po prostu takie, no, że nam wszystko po prostu leci z tych rąk, czyli jesteśmy trochę taką ciamajdą, taką ofermą, której po prostu wszystko wylatuje z rąk. Nie chodzi tutaj o, wiecie, o takie celowe na przykład wyrzucanie, nie? Że coś po prostu wypuszczamy, no bo to nie miałoby sensu, ale na przykład jeżeli, nie wiem, jestem zmęczona, bo coś robiłam i wieczorem po prostu niosę coś i przypadkiem to mi się wyślizguje jakoś, bo po prostu nie mam już siły, żeby to coś trzymać, no to mogłabym powiedzieć accidenti, oggi ho le mani di pasta frolla, czyli właśnie mam ręce z kruchego ciasta.
Także to, to też jest takie dość ciekawe, ale oczywiście możemy też tego użyć, żeby kogoś określić, czyli no jeżeli ktoś <laughs> jest taką trochę ofermą albo właśnie widzimy, że ma taki problem, no to też oczywiście możemy tego, tego użyć, nie? Jakub pisze, kiedyś słyszałem i sam sprawdzałem i na opakowaniu takich past, nazwijmy to smarowanych, było napisane crema spalmabile, może w tym kierunku można by pójść. Tak, w sumie to tak, nie pomyślałam o tym faktycznie, crema spalmabile też jak najbardziej jest okej. Wydaje mi się, że tutaj te, te opcje, które ja też podałam, są poprawne, myślę, aczkolwiek tak, no tutaj będzie znowu inna konsystencja, nie? W sumie krema to będzie właśnie bardziej takie kremowe, a jeżeli już są grudki na przykład, jakieś kawałeczki, nie wiem, w paście jajecznej na przykład, nie? Są takie kawałeczki też jajek na przykład, no to wtedy to już nie jest krema, no bo no to nie jest już kremowe, tak? Nie, nie ma tej konsystencji. Także wydaje mi się, że to jest temat na, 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 na dalszą analizę. Aż jak będę we Włoszech, to wybiorę się <laughs> i poszukam jakichś takich past, żeby, żeby to sprawdzić sobie, bo właśnie nie mam, nie mam pod tym kątem doświadczenia i, i nie wiem, jak tutaj inaczej można by było zrobić. Ale tak, crema spalmabile to też, czyli spalmabile, czyli taką, którą można rozsmarować, nie? Od czasownika spalmare. Więc dzięki, Kuba, za, za notatkę. Um, dobra, czy coś jeszcze chciałam dodać dzisiaj? Zaraz sobie zerknę. Nie. Um, a, to w sumie tak, bo mówiłam o pasta frolla i pomieszało mi się, to od razu może podpowiem, jak jest z tym ciastem francuskim, żeby też nie było. E, to jest pasta sfoglia. Um, i to jest też według mnie bardzo ciekawa nazwa, bo sfoglia, nie wiem, jeżeli kojarzycie ciasto francuskie, to tam tak naprawdę są takie cieniutkie warstwy, które właśnie robią, że sprawiają, że to ciasto jest takie no kruchutkie, tak, takie fajne, sypkie, nazwijmy to, nie? E, więc pasta sfoglia to jest właśnie taki makaron mm, z takich no płatków, <laughs> powiedzmy, nie? Z takich płatów, które jedno jest na drugim. E, więc też to jest e, fajna nazwa, jeżeli wiecie, o co chodzi, to łatwo sobie też to skojarzyć, e, żeby to zapamiętać po prostu. A frolla, no to, to właśnie jest krucha taka, która się e, no, sama kruszy, tak? Jak sama nazwa też wskazuje. Dobra, tyle miałam Wam dzisiaj do, pokaz- do powiedzenia i znowu wyrobiłam się szybciutko, jestem z siebie bardzo dumna, coraz, <laughs> coraz lepiej mi to wychodzi.
Jeśli chodzi o takie krótkie ogłoszenia na, na dzisiaj, to tak. Pierwsze z nich jest takie, że za tydzień mamy pierwszego listopada, więc nie będzie Quattro chiacchiere. Zobaczymy się od razu za dwa tygodnie. E, Możliwe, że w przyszłym tygodniu coś nowego się na blogu pojawi, aczkolwiek nie obiecuję, czyli tak zamiast Quattro chiacchiere może coś, ale nie wiem, e, jak już to coś do newslettera postaram się wymyśleć, ale tutaj no, no nie chcę tutaj niczego obiecywać, więc po prostu czekajcie, bądźcie, obserwujcie, co będzie na, w mediach społecznościowych i na pewno tutaj, no, <laughs> jak coś będzie, to się o tym dowiecie. Druga kwestia jest taka, że dużo, dużo osób pyta o mm, kalendarze przyimkowe, czy będą, czy nie będą. Tak, będą. Czekamy po prostu na wycenę też z drukarni, żeby móc po prostu już ruszyć z przedsprzedażą. Projekt jest sam w sobie gotowy. Wszystko mamy już dopięte na ostatni guzik. Jeszcze taką jedną nowość właśnie dopinamy, ten kalendarz planer w zasadzie biurkowy. Mogliście go zobaczyć na profilu przyimkowym właśnie na fanpage'u. To nie jest jeszcze definitywny projekt, tam właśnie też pracujemy nad projektem, więc to jest tak jakby trochę jeszcze no, troszkę do tyłu, ale i tak, i tak wszystko jest na, na dobrym miejscu i jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w przyszłym tygodniu ruszymy już z przedsprzedażą. No i ta przedsprzedaż będzie trwała parę tygodni, myślę, ale no, naszym celem jest taki, takie coś, żeby wyrobić się z pierwszymi wysyłkami na pewno przed Mikołajem, czyli no raczej jeszcze w listopadzie, tak, jakiś tydzień przed co najmniej. Bo wiem, że sporo osób robi sobie lub komuś taki prezent na Mikołaja, więc no, no więc po prostu tak będzie, żeby było dobrze, nie? Więc jak coś, to śledźcie profil przyimkowy albo po prostu mój profil, albo profil Karoliny, bo na pewno też będzie o tym informować. Jeżeli czekacie na kalendarze, to będą już na pewno w przyszłym tygodniu, więc ja jeszcze Wam o tym przypomnę pewnie za dwa tygodnie, jak się zobaczymy na live'ie, ale jak ktoś chce, no, <laughs> chce <laughs> już mieć na pewno już na szybko, jak tylko się pojawi, to w przyszłym tygodniu tak możecie wyczekiwać i, i sobie sprawdzać na stronie, czy już jest. A jeszcze Kuba napisał, to jak ciacho sfogliatella, taka z kartek papieru do przeglądania. Tak, dokładnie. A właśnie, no, pasta sfoglia, nie? W ogóle sfoli. To, to, to też jest ze sobą powiązane oczywiście, nie? Sfogliatella chyba robi się w ogóle z takiego, no, z takiego pewnego specyficznego rodzaju pasta sfoglia, nie? Bo nie jest to może takie dokładnie to samo kruche ciasto, co mamy, nie wiem, w Napoleonce chyba jest takie kruche ciasto, nie?
Jest to troszkę inne, ale zasada jest dokładnie taka sama, no bo mamy te warstwy, to, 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 to ciasto jest właśnie z takich kartek papieru robione, nie? E, więc, więc tak, to wszystko jest ze sobą powiązane. Jeżeli jest tu ktoś, kto lubi uczyć się na mapach myśli, to dzisiejsze spotkanie jest idealne do rozrysowania, bo mamy bardzo różne takie skojarzenia, które to jakoś się ze sobą wiążą i można fajnie to sobie rozrysować. Jeżeli ktoś z Was takie, taką mapkę zrobi, to oznaczcie mnie, to też puszczę w świat dalej, żeby, żeby może inni też skorzystali, nie? Dobra, to co? Kończymy na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, to standardowo zapraszam do komentarzy i notatki z dzisiejszego spotkania z tymi wszystkimi nazwami i z tymi powiedzeniami znajdziecie już na blogu na po prostu włoski kropka p l. A my widzimy się za dwa tygodnie. Także miłego dnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się, pa!